To znaczy my tutaj wszyscy odnośnie tych gruntów, które mają być od nas odebrane pod to rondo, stawiamy sprzeciw z tego względu, że jest tutaj rondo niepotrzebne. To znaczy my tutaj wszyscy odnośnie tych gruntów, które mają być od nas odebrane pod to rondo, stawiamy sprzeciw z tego względu, że jest tutaj rondo niepotrzebne. Wystarczające jest budowa sygnalizacji świetlnej z wydzieleniem pasa ruchu od miasta w stronę Międzyrzeca na wprost. Jest pas zieleni, można go zagospodarować. Z Przemysłowej można też wygospodarować dwa pasy ruchu, prawoskręt w stronę centrum, lewoskręt w stronę Międzyrzeca i już jest sprawa rozwiązana. I na pewno nie będzie korków, a przy rondo, przy rondzie w odległości tych 300 metrów w dni targowe, jak czwartek czy sobota, na pewno będzie blokada. Niech jeden tylko kierowca wjedzie, przyblokuje tamto rondo Prusa Międzyrzecka, wszystko stoi. Nawet na dzień dzisiejszy to rondo Międzyrzecka Prusa nie spełnia wymogów jadących samochodów ciężarowych, takich jak ciągnik siodłowy z naczepo, bo łamie przepisy, pomimo już dwa razy było przebudowywane to rondo i wraz naczepo wchodzi pod sam pas zieleni. Niejednokrotnie cofając, musi cofnąć, żeby zjechać z ronda. Jest to łamanie przepisów. Myślę, że to rondo tutaj Międzyrzecka Przemysłowa nie będzie większe i będzie to samo, co jest na ulicy Prusa. Tutaj jeszcze odniosę się, co chodzi o budowę ronda. Chciałbym, żeby nasi włodarze powiatu, tak jak starosta czy wicestarosta, czy mają swoich urzędników podwładnych, żeby przedstawili koszt budowy tego ronda, jaki jest, łącznie z projektem, który prawdopodobnie jest wykonany i myślę, że nie przez projektanta tutaj ani z miasta Łukowa, ani z powiatu, z tego względu gdzieś, nie wiem, z Polski, bo najprawdopodobniej na miejscu nie był, jak projektował to rondo. Z nikim tutaj z nasz, jak tu jest na, nie wiem, 10 czy 12 nasz właścicieli, nikt Nikogo tu nie wzywali. Dostaliśmy wezwanie na 28 czerwca. Tu na Krzyżówce, żebyśmy się wszyscy spotkali. To tylko był przedstawiciel prywatnej firmy usługi geodezyjne, pan Krzysztof. I nam powiedział, że tu ma powstać rondo i on chce ustalić granice. Granice gruntów, które są stare i nowe, nie? Na co zapoznaliśmy się z tym pismem, gdzie w tym piśmie też był haczyk. Ustalenie starych granic było niedopisane tam parę słów, które musiał, żebyśmy my podpisali jako właściciele to pismo. Musiał na tym piśmie podpisać, na co mamy dowód, bo zrobiliśmy zdjęcie, dopisał te kilka słów odnośnie ustalenia tych starych granic. Podpisaliśmy ustalenie starych granic, ale nie podpisaliśmy ustalenia nowych granic pod rondo. I wszyscy tutaj wyrażamy sprzeciw odnośnie odebrania. Jest, nie wiem, tutaj może w PRL-u tak nie było, że ktoś wszedł na jego grunt odbierając, bo geodeta powiedział nam w ten sposób: czy wy podpiszecie, czy nie podpiszecie, i tak wejdą wam zabiorą w ciągu 30 dni, jest taka ustawa. Nie wiem, czy jest za mało urzędników, czy za dużo pracy mają w starostwie. Przepraszam, bo jeden był z pracowników z Urzędu Miasta, był razem tutaj z geodetami, ale to praktycznie jego nie dotyczyło, bo to powiedział, że inwestorem jest starostwo.
No ponad 50 metrów, 54 chyba tam dokładnie, nie wiem jeszcze tego. A spowoduje to wartość budynku spada diametralnie, bo miejsca parkingowe do działalności gospodarczej to są podstawą. Przyjeżdża klient, 5 samochodów może stanąć tu na tym. Jeżeli zostanie mi zabrane te część działki, żaden samochód nie stanie, bo 2 metry od budynku, niecałe 2 metry od budynku, to rower można postawić albo też nie. W lokalu pracuje 6 osób, dwie firmy są, które mają tu miejsca parkingowe dla klientów i dla siebie. Jeżeli zabrane to będzie, obawiam się, że zrezygnują z najmu i ja stracę jakiś tam dochód.
W połowie czerwca 2021 odbyło się spotkanie z geodetami, w którym poinformowano mnie o planach modernizacji ulicy Przemysłowej i budowie ronda z ulicą Brzuski.
Plan ten zakładał odebranie mi części działki, to jest trójkąta o wymiarach 7,5 na 7,5. Po wstępnej analizie okazało się, że centralny punkt, środek ronda został przeniesiony, czyli przesunięty około 6 metrów w moją stronę. W efekcie odebrano mi około 25 metrów działki, podczas gdy po stronie nowo powstałych bloków nie odebrano nic. Tam linia chodnika w obrębie ronda biegnie w linii prostej. Plan ten powstał bez konsultacji społecznych. Dowiedziałem się, że zastosowanie ma tu specustawa tak zwana, która nie przewiduje konsultacji społecznych. Z tego wynika, że władze samorządowe wiedzą lepiej, co jest dla mnie najlepsze. Podczas rozmów z przedstawicielami samorządu nie otrzymałem żadnych merytorycznych argumentów, dlaczego to właśnie mi odbiera się część posesji, podczas gdy po drugiej stronie ulicy Przemysłowej, obok nowo powstałych bloków, nie odbiera się nic. Zapewniono mnie wówczas, że to projektował najlepszy projektant w Warszawie, który to w mojej opinii nie zna realiów i bolączek naszego miasta Łukowa. Z tego wnioskuję, że władza samorządowa nie ma kompleksowej wizji rozwoju całościowego miasta. Plan zagospodarowania przestrzennego zmienia się tak często, że miasto nie nadąża z infrastrukturą. Dodam tu, że rozumiem potrzebę modernizacji drogi, ale w sposób rozsądny i nie takim kosztem obywateli. Miasto powinno moim zdaniem wcześniej przewidzieć przed wydaniem decyzji sprzed kilku lat potrzebę modernizacji drogi, a nie potem, korzystając ze specustawy, odbierać część mojej posesji. Czy tak ma wyglądać ten nowy ład? Wydaje się, że ta władza nie słucha obywateli. Czuję się pokrzywdzony w takich okolicznościach. Takie postępowanie władzy, w mojej opinii, generuje postawy antyspołeczne. Trudno w takich okolicznościach mieć zaufanie do władzy. W tych trudnych czasach pandemii to zaufanie jest bardzo ważne. Kiedyś obawiałem się złodziei i oszustów, a dziś najbardziej obawiam się fantazji i zamiarów władzy, która sama najlepiej wie, co jest dla mnie najlepsze. Taka sytuacja może spotkać każdego z nas.
Jest mi przykro, że są niezadowoleni, ale że ich rozumiem, ale niestety nie zrezygnuję z tych planów budowy ronda ani na ulicy Międzyrzeckiej, gdzie tam się podpisało kilkanaście osób pod protestem, ani z ronda na ulicy Przemysłowej przy skrzyżowaniu z ulicą Księdza Brzuski. Te ronda są wręcz konieczne, oczekiwane przez mieszkańców. I oczywiście ja rozumiem, że jeżeli komuś się zabiera kawałek działki, to z pewnością jest niezadowolony. Ale gdybyśmy chcieli uwzględniać stanowiska wszystkich osób, wszystkich niezadowolonych osób, to pewnie tych rond nigdy byśmy nie wybudowali. Nie da się Tego ronda posadowić tak, żeby było sprawiedliwie, żeby z czterech rogów wziąć tyle samo. Wiemy doskonale, że tam po przeciwnej stronie właśnie tego pana przy ulicy Księdza Brzuski są urządzenia, jest tam bodajże studnia głębinowa, która dostarcza wodę do zakładów mięsnych. Natomiast też odległości od bloków muszą być inne niż odległości od domu prywatnego, biorąc pod uwagę, że po tamtej stronie są różne urządzenia, które są w ziemi i których nie widać. I te urządzenia muszą mieć też w razie awarii swobodny dostęp. Tak to projektant zaprojektował. Projekt przecież wykonywał inżynier, który ma duże doświadczenie w projektowaniu dróg, w projektowaniu skrzyżowań i na pewno nie kierował się złośliwością, żeby akurat temu panu zabrać więcej niż na przykład od strony bloków. Światła na Międzyrzeckiej to jest pomysł bezsensowny. To one tam niczego nie zmienią. Wystarczy tam się przejść w okolicach szczytu między godziną 15 a 17 i tam jedynym sensownym rozwiązaniem to jest w tej chwili rondo.